What's up, guys?
Co słychać? Zasobna odkrywka Brandona została zalana, więc urobek pochodzi z Fredowej, o mniejszej zawartości złota.
We had a lot of problems this last week, but it's not stuff we really could have prevented.
Mieliśmy dużo kłopotów, ale to nas nie powstrzymało.
I mean, Brandon's Creek overflowing.
Yeah, that's right.
Yeah. What are we gonna do about that? The equipment uh, problem, that's mining.
Problemy ze sprzętem są wpisane w tę pracę.
So um, I feel like we're working really well together.
Uważam, że dobrze współpracujemy.
Yeah, I think so.
So I guess it's time to see what it is, huh?
Zgadzam się. Czas sprawdzić wyniki.
Fred's talking about it too much. Let's put it on there.
Syp.
All right, here we go.
Fred i Brandon dzielą się urobkiem porówno.
One, two, three, four,
Fred potrzebuje minimum dziewięć i czterech dziesiątych uncji tygodniowo.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, twenty-eight, thirty, thirty point eight six five.
trzydzieści przecinek osiemset sześćdziesiąt pięć tysięcznych. Fredowi przypadnie więc piętnaście i czterdzieści trzy setne uncji, warte dwadzieścia osiem tysięcy dolarów.
Not bad, right?
Nieźle.
I'm happy as a goat with this. I know it's less than our, our last collaboration week, but I think this is a bigger victory because of all we had to fight to get this.
Jestem szczęśliwy. Wiem, że to mniej niż tydzień temu, ale odnieśliśmy wielkie zwycięstwo.
I think we've already beat the odds.
Pokonaliśmy przeciwności.
Hell yeah, we have.
Fred ma w sumie osiemdziesiąt siedem uncji złota. Do wydobycia stu brakuje mu tylko trzynastu.
So we're knocking on that door of our season, our season goal.
Jesteśmy o krok.
We can get back out there and start washing and hauling and get us there.
Wracajmy do pracy.
I think he means like right now, guys.
Na co czekacie?
So.
Okay.